O! Odejdźcie, odejdźcie na chwilę. O królu, o królu, cóżem widziała tej nocy? O królu.
Cóżeś słyszała, Gertrudo?
Dopiero
Co widziałaś? Ale mów to szybko, co się dzieje z Hamletem?
szaleje, szaleje, jako morze i wicher, kędy w zawody spór wiodą. Usłyszał szelest, szelest usłyszał. Dobył szpady i wołając szczur, przebił szpadą ukrytego, nieszczęśliwego starca.
Gdzie on poszedł?
Złożyć u strony zabitego. Ale szaleństwo jego jest jako grunt cennego kruszca. Szlachetną stronę pokazało. Bo płakał, płakał król nad tym, co zrobił.
Hamlet musi wsiąść na okręt. Nam zaś trzeba całej odwagi, zręczności na ubarwienie, ale przede wszystkim na uniewinnienie Hamleta. Pamiętajcie.
Hamlecie, mości książę!
Cóż to za hałas? Ktoś wołał Hamleta? Ha, to oni!
Przybyliśmy, panie, by zadać ci pytanie.
Gdzieś podział trupa?
Złączyłem go z prochem, z którym najbliższe miał powinowactwo.
I cóż?
Gdzie złożył ciało? Nie przyznał się, panie.
Hamlecie, gdzie Poloniusz?
Na kolacji!
Na kolacji? Gdzie?
Nie tam, gdzie on je, ale tam, gdzie jedzą jego. Zebrał się nad nim właśnie kongres politycznych robaków.
O, co przez to rozumiesz?
Nic! To tylko pokazuje, jakim sposobem król może odbyć podróż przez kiszki owada.
Gdzie Poloniusz?
W niebie. Każ go tam szukać. A jeżeli twoi posłowie tam go nie znajdą, poszukaj go raczej w owym jednym miejscu!
Hamlecie, własne twoje bezpieczeństwo wymaga, ażebyś ten czyn niezwłocznie opłacił wyjazdem. Gotuj się przeto do Anglii.
Do Anglii!
Tak, Hamlecie, do Anglii.
<laughs> Dobrze! Do Anglii!
Idźcie trop za nim. Idź. Zwabcie go czym prędzej na okręt, niechaj jeszcze dzisiaj odpłynie do Anglii. A ty, Anglio, żądam od ciebie śmierci Hamleta. Wypełnij to, Anglio.